Witam bardzo serdecznie w kolejnym rozwalaniu bazy na 1.14, przepraszam. Więc tak, jesteśmy w jakiejś bazie. Kordy to są takie, o, proszę bardzo, 10 580 na tam 10 400. Sobie proszę zobaczyć. O, wywalanko TNT. Bardzo prawilnie, bardzo prawilnie. Prawilnie, bardzo dobrze. Trzeba to wszystko wysadzić. Niestety w tej oto bazie nie ma wieśniaków. No ale cóż. No cóż zrobić. No. Dobra, sobie tak zróbmy, tak. Okej. Zaraz zostawimy także tabliczkę. Jestem w trzy osoby oczywiście. Niestety nie gadam z tymi osobami. Ale rozwalamy TNT. Tutaj Maciek widzę, że ma te TNT. Jest dobrze zaopatrzony. Prawilny widz, że tak powiem. Tutaj mojemu sprzedawcy trzeba będzie coś dać, a może nie dać. Zobaczymy, zobaczymy, bo jest to taki sprzedawca mało lubiany przeze mnie. O, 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 trafiłem. Przypadkiem. Trafiłem. No i chyba tyle po tej bazie będzie. Chyba wszystko po tej bazie jest już. No dobra, czyli kolejna baza rozwalona, no mówiąc krótko. Bardzo fajnie. Więc trzymajcie się, do usłyszenia i pa pa!